Tygodnie poszukiwań miejsc i bohaterów, potem sześć tygodni filmowania. W efekcie holenderski dokument o migracjach zarobkowych Zdzieszowiczan. Zamknięty pokaz w zdzieszowickim kinie. Na ekranie Nowe Pokolenie, film holenderskich twórców, a na widowni jego bohaterowie.
Ubogie miasto.
Smutno tak. Wyglądało trochę jak na Ukrainie.
No, widocznie tak, tak widzą nasze miasto osoby z zewnątrz.
Uważamy, że film w taki jasny sposób przekazał przejście z takiego starszego pokolenia na to nowsze. No i spodziewaliśmy się, że, że taką wykładnią tego filmu będzie tworzenie takiej nowej, nowej rzeczywistości w Polsce.
Last year I was a student at the Dutch Film Academy, and um, I had the opportunity to make a documentary of twenty-five minutes, and um, um, so it's actually a school film.
W ubiegłym roku kończyłem studia na Holenderskiej Akademii Filmowej i mogłem zrealizować dwudziestopięciominutowy film dokumentalny jako film dyplomowy. Wtedy dużo się mówiło w mediach o Polakach w Holandii, ale jedyną rzeczą, jaką można było usłyszeć, to to, że potrafią ciężko pracować i są tani.
And uh, I was, um, at the time there was a lot of uh, media coverage about Polish people in Holland, and the only thing that you hear, heard about these Polish people is that, okay, they can work really hard and they're cheap.
Nie wiedziałem nic więcej o nich.
Poopowiadaj nam tutaj, no. Pogadaj, jak tam jest w Holandii.
Tam na początku to chciałam tam zostać bardziej niż teraz.
So um, that's when I decided, okay, I want to go to Poland to see where do these people come from and why, I mean, how is it um, moving so much for your work and uh, living abroad all the time.
Zdecydowałem się przyjechać do Polski. Chciałem zobaczyć, skąd pochodzą ci ludzie, jak to jest przemieszczać się tak daleko za pracą, jak to jest żyć ciągle z dala od domu.
Chcieliśmy bardzo znaleźć historię, spotykając się z ludźmi w szkołach, z rodzicami, rozmawiając z duchownymi. I tak naprawdę chcąc podjąć taki te temat, który jest bardzo generalny, no ciężko jest znaleźć historię i chyba nam właśnie pomogło to samo miasto, które jak gdyby samo opowiada tą historię.
To może będzie inaczej. Może nie będziesz chciała wyjechać.
Czy ci się za granicą bardziej podoba? Bardziej ci się podoba?
Nie wiem.
We started going into a different direction with the film.
W czasie poszukiwań bohaterów filmu zaczęliśmy powoli iść w innym kierunku niż początkowo zamierzaliśmy. Nie jest więc to film wyłącznie o migracjach ludzi, ale także o czasie przemian, które w tej części albo i w całej Polsce zachodzą i dają wiele możliwości. Jak wykorzystywać te możliwości stało się sednem filmu.
Became the focus of the film.
Pan jest mieszkańcem gminy Zdzieszowice? Pan? O, zapraszam.
No, byśmy musieli porozmawiać.
Tak, ale spokojnie. Słyszałem, że jesteś z konkurencji, tak?
Miejmy nadzieję, że podejmą Państwo słuszną decyzję i pójdą na wybory, zagłosują. Niekoniecznie na nas, ale
nie wypowiem swojej, swojego zdania.
A dlaczego ci poprzedni nie pracowali sumiennie, nie tylko teraz mają ci radni pracować?
Znaleźliśmy miejsce, które jest chyba takim mikrokosmosem, które jest takim, nie wiem, może bliskość Góry Świętej Anny, duża fabryka, miasto, które wygląda jak, jak wioska, jak, jak duże miasto, w zależności gdzie znajdziesz się w tym mieście.
Nie płacz.
Wiki!
Nie ma nikogo.
Akcja. Sześć tygodni filmowania. Jak panie to zniosłyście?
Była to fajna przygoda.
W miarę byłyśmy cierpliwe. O dziwo, bo troszeczkę...
Na pierwszy moment było to zaskoczenie, jak weszli z całym tym swoimi No, także był to dla nas szok.
ekwipunkiem.
Zaczęli przestawiać nam tutaj pół zakładu, meble, ponieważ żeby się to wszystko zmieściło.
Lampy, światła, wszystko musieli pozmieniać, wiadomo jak to.
Nie odstraszyli klientów?
Nie.
Wręcz odwrotnie, co niektórzy chyba nawet przychodzili z ciekawości.
A jak panie wspominacie ten czas? Ciężka praca czy raczej zabawa?
Zabawa.
Musiałyście się jakoś ustawiać, grać?
To znaczy podpowiadano nam, nie, ustawianie nie, podpowiadano nam temat, jaki mamy rozmawiać z klientem. Tylko i wyłącznie to, a tak miałyśmy być normalne, swobodne, tak jak w codziennym życiu.
Naturalnie. Wszystko miało być tak normalnie, jak na co dzień w pracy, o.
No i widziałyście panie ten film już w kinie.
To są, to są prawdziwe Zdzieszowice?
Tak.
Tak to wygląda tutaj?
Tak mi się wydaje.
Dokładnie.
Bo słyszałam różne opinie. Niektórzy mówili, że nie pokazano najładniejszych miejsc w tym mieście.
Czy to było też jesienną porą, więc to też już nie było tak ciekawie, bo wiadomo, szaruga, taka plucha, więc to już nie wyglądało ciekawie ogólnie. Wiadomo, nawet Opole nie wygląda ciekawie o tej porze roku, nie? Że... Ale ogólnie pokazali no w sumie tu centrum, tą główną ulicę. Tak poza tym to... W każde miejsce, jakby mieli się tak dostać, to...
Panie też macie w rodzinie ludzi, którzy wyjeżdżają na zachód do pracy?
Tak.
Zdzieszowice są jakieś szczególne pod tym względem?
No, mi się wydaje, że dużo stąd i okolice bardzo dużo stąd wyjeżdża. Ponieważ tutaj pracy nie ma jako tako dla młodzieży. No bo w koksach niestety, ale są zatrudnieni już ci, którzy zostali już paręnaście lat temu zatrudnieni i nie ma na tyle miejsc. Więc ci młodzi, a mając pochodzenie i mając tą możliwość wyjazdu, no to w ten sposób po prostu jadą sobie zarobić pieniążki, nie?
A jakie historie słyszycie Panie w zakładzie? Ludzie cieszą się z tego, że wyjeżdżają, czy chcą wracać?
Yy, nie. Właśnie większość młodych chce wrócić.
Większość chce wrócić.
To jest, yy, <clears throat> zawsze twierdzą, życie yy, nie u siebie, nie w swoim państwie, jesteśmy zawsze obcymi ludźmi tam. I bardzo dużo młodych już po prostu ma dosyć tych wyjazdów, a że są zmuszeni, bo czegoś na razie chcą się dorobić tutaj w Polsce, czyli kupić sobie mieszkanie i, i jakiś tam na pierwszy moment życia tutaj, jak kupi mieszkanie, żeby też coś mieć.
Jakiś start.
Po prostu są zmuszeni na razie tam siedzieć. W momencie, kiedy się czegoś tam dorobi, to powracają tutaj.
A widać już te powroty?
Tak. Już widać i próbują może teraz w końcu i z Unii jakieś dotacje młodzi mają możliwość dostania i otwierają własne firmy i powoli, powoli zaczynają powroty być.
Pomału widać tą poprawę.
Tym bardziej, że oni mówią, że tam się dużo zepsuło przez to, że teraz każdy tam może jechać. Oprócz nie trzeba mieć pochodzenia i tam się po prostu teraz zrobił bardzo duży bałagan, ponieważ oni z pochodzeniem zarobkowo przedtem mieli całkiem inaczej. Teraz przez to, że dużo młodzieży się zjechało i osób, które nie mają tutaj pracy bez pochodzenia, obniżyły się też zarobki. I więc oni, obliczając sobie zarobki kiedyś, a teraz, to stwierdzają, że po prostu powoli już to się nie kalkuluje, nie?
Wychodzi na jedno, nie?
Dla nich bynajmniej.
A Panie się zgodzicie, żeby wasze dzieci wyjechały? Czy macie nadzieję, że tutaj jednak zostaną i tu będą próbowały?
Mój syn,
Ja mam nadzieję, <laughs> że się zmieni.
mój syn miał taki moment też właśnie, doraz, teraz dorasta i też właśnie mówił, że on skończy szkołę i wyjedzie. I ja mu cały czas tłumaczę, że to się po prostu kiedyś skończy. To jest jeszcze teraz, poczekaj, ale za parę lat tam już w ogóle nie będziemy mieli co szukać. My, Polacy, za granicą.
No i powoli, na razie uczy się, poszedł teraz do technikum, myślę, że troszeczkę zrozumiał to, co mu tłumaczyłam. Bo zresztą ja sama miałam możliwość wyjazdu, z tym, że ja się tam nigdy nie widziałam. Nigdy. Moja siostra już tam jest dziewiętnaście lat w Niemczech i pojechałam, bardzo mnie namawiała do tego, żebym wyjechała. Ja tam posiedziałam trzy tygodnie i stwierdziłam, że niestety ja się nie nadaję do tego za granicą. To ja wolę tutaj przyjechać, żyć jak żyć, ale u siebie. I zawsze moja siostra twierdzi, że ona tam jest dziewiętnaście lat i bardzo dobrą pracę ma i, i dobrze jest tam ustawiona, ale ona tam jest zawsze Polką i traktowaną jest zawsze jako Polka.
Bardzo paniom dziękuję.
Dziękujemy również.